Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy sobie grali w paintballa takiego w Robloxie. Czyli zaczynamy, ja w to gram bardzo mało grałem. Więc ten, piszcie, co wam, czy to będzie się wam podobać, ale właśnie i mnie już załatwi. Mhm. No Jargls, widzowie, subskrybujcie, żebym ja nie tak nie przegrywał. U mnie to już... Aj. Wiecie, to jedno trafienie i... Jakim cudem? No nie, Jager. Nie on po prostu... On... On jest w to za dobry. Widzowie, on jest w to za, za dobry. Uda mi się przynajmniej jakoś dłużej trochę pożyć. Nie udało mi się to. No nie, no lala. Jakaś mnie zabija, kurde. Miała taki nick. Lala znowu mnie, kurde. Do... Nie, albo... No Bati... Widzowie, nie gramy w to. Widzowie, ja nie gramy, bo i tak nic, nic nam się nie udaje, to widzowie, co sobie zagram? Bitwę. Może coś, co dużo osób gra. Wiecie, widzowie. Rzucaj. Nie. Wi. La.
Giga ma... Tak, gramy w to, widzowie. W to gramy, widzowie. No, mm, teraz sobie przechodzimy, bo tam to było troszkę nudne, co widzowie, jak dotarłeś do trzeciej minuty, czyli tyle teraz, to zostawcie suba i napiszcie w komentarzach, o matka. I napiszcie w komentarzach, co mam robić. Gdzie tutaj pokazuję, ile mam pieniędzy? Dobra. O! Teraz mi pokazuje. No. osiem dolara na sekundę. No to, to jest drogie. Widzowie, już tutaj zaczynają się droższe. Te musimy sobie tam, ale to będzie trochę słabe, musimy tam biegać. No. piętnaście na sekundę, szesnaście. No widzowie, dosłownie ja sobie dzisiaj tak będę awkować tutaj. I mi to będzie tak nabijało ten dwadzieścia trzy na sekundę. To w miarę dużo, widzowie, no. Ile ja tam mam w tej skarbce? sześćset. No. Też i biegać, nie chodzić. Nie no. Aha, dobra. Roślinka, dywan tutaj może, ale to jest, musimy wszystko kupywać, czy jakby nie? Aha, to mi się pokazuje. Czego nie mogę. Teraz mam trzydzieści siedem, widzowie, na sekundę. No to... No to widzowie, jedziemy i ten, i więcej. Mam do odebrania tysiąc. I teraz zarabiam trzydzieści siedem. No okej, widzowie. I teraz kupimy sobie ile to? pięć tysięcy. Ile? Ile, przepraszam bardzo? Ile?
I to kosztowało czterdzieści sześć, a czterdzieści pięć na sekundę. Widzę, czyli ja stówę zarabiam, o matko. No to widzę, ja stówę zarobiłem w mało czasu. Pa. No, w trzy sekundy zarobiłem ponad sto. Do grupy ponad stówę, więc. No, widzowie, to się opłaca. Opłaca dalaca. Światło. No i tutaj mi się... I tej, tej. Pom, pom. Giga, no co to niby będzie za... O matko. To myślę, że trochę kosztuje więcej. To jak ja tutaj mogę już stronę? Aha. To ja nieźle się chodziłem. A dobra. To ja nieźle chodziłem tam po prostu, no to nieźle kurde chodziłem stamtąd. Basenik, czy to jest tak bardziej? Nie wiem, widzowie. Ile na sekundę? osiemdziesiąt. Musimy dobić, widzowie. Mm, musimy sobie dobić sto na sekundę. No myślę, że już teraz nam się to uda. Widzowie, uda nam się to. Widzowie, piszcie, czy ja mam jakieś więcej, więcej robić filmików mm, w komentarzach. Więcej robić filmików, jakie ja mam robić shortsy. Z takiego codziennego. O, już sto na sekundę. No to widzę, poczekamy sobie minutkę. Taka minutkę ciszy. Mm, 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 mm. Albo będziemy w tym czasie robić zakupy. Nie mamy. No to sobie widzę, pogadam. Widzowie, ja zainstaluję sobie jakąś aplikację. Gdzie ja będę mógł sobie robić tam, bo ja nie chcę mieć skina nooba. Po prostu widzę, nie chcę mieć skina nooba. I każdy to pewnie rozumie, że ja nie chcę mieć skina nooba. No bo wiecie, no to jest trochę stypa. Widzowie, my już idziemy sobie odebrać nasze trzydzieści tysięcy. Jakie trzydzieści tysięcy? No ja nie wiem, nie wiem już.
Tak, nasze trzydzieści tysięcy idziemy sobie odebrać. No. Jakie... Czemu ja mam osiem tysięcy? A nie, bo chyba dziesięć tysięcy. Aha. <clears throat> No to widzowie sobie. Tutaj to, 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 to. No i teraz ile? sto sześćdziesiąt trzy na sekundę. sześć tysięcy odebrane. Fuh. No to idziemy dalej kupywać. Idziemy dalej kupywać. Co to? Obraz. Ile to kosztuje? Milion? Ile? Czemu milion? To mogę kupić, to mogę kupić, to mogę kupić. No to już, już wracamy sobie. Mam sto dziewięćdziesiąt dziewięć i dziesięć tysięcy do odebrania. Z tego połowa pójdzie na kupię te. Patrzcie. Ponad... Aha. Na to wydałem pięć tysięcy. No to nieźle. tysiąc złotych, tysiąc złotych, tysiąc złotych, tysiąc złotych. Może coś tańszego. Mm, trochę bardziej tańszego. Ile? dwieście dwadzieścia. Dobra. osiem tysięcy odebrane. No to sobie idziemy dalej. A widzę, już za chwilę będziemy kończyć. Ale to jeszcze nie teraz. Albo teraz wchodzimy sobie tutaj. I sobie. Ile? I co to jest? Tysiąc malera. Dobra.
Okej, szklany stół to dobrze. A już idziemy sobie odebrać. dziesięć tysięcy złotych, idealnie <laughs> dziesięć tysięcy złotych. Mm, jakie złote. Ale już wygląda potężnie, ale widzowie, już będziemy kończyć. Chcecie więcej takich filmików, to zasubskrybujcie, zostawcie łapki w górę i lajkujcie, widzowie. Nara!